Jezus siada przed skarboną, widzi, że niektórzy wrzucają dużo pieniędzy, inni mniej, jak i ta wdowa, która obiektywnie wrzuca mało, dwa pieniążki, jeden grosz, ale Jezus, znając jej serce, wie, ona wrzuciła bardzo dużo, bo wszystko, co miała. Jest ogromna duchowa różnica między daniem Panu Bogu wszystkiego i resztek, tego, co mi zbywa, tego, co jest trochę takimi ochłapami i co tak naprawdę mnie nie kosztuje. Bo dla wielu osób to nie będzie wielką stratą, jeśli wrzucą kilka złotych, przechodząc obok jakiegoś bezdomnego, ale w ogóle nawet na niego nie zwrócą uwagi. Mogę się przecież modlić w najgorszym momencie dnia, nie wiem, już prawie że zasypiając, nie dając Bogu tego, co najlepsze, jakby wszystkiego, jeśli chodzi o moją relację z Nim w moim życiu. A Bóg chce nas całych. On nie chce ochłapów. On chce mnie całego łącznie z moim całym kochającym sercem.